Cześć, parōwy. Ciekawe, jak długo utrzymie ten aparat, bo kręcę tak zwanego vloga z ręki. W zasadzie to nie jest vlog, bo ten film to nie będzie typowy vlog, jak inne vlogi. O, ale zabrzmiało powiewem niesamowitej oryginalności w tym zagłębiu nieoryginalnych materiałów. Także, co chciałem powiedzieć? Dzisiaj wstali my z Agą o siódmej trzydzieści, bo jak można się kapnąć, nie jestem w swoim miejscu zamieszkania dalej tradycyjnym w hajmacie na Wierchnym Śląsku, ino u wybranki serca mojego, Agnieszki. I dzisiaj byliśmy zwiedzać. Byliśmy zwiedzać dzisiaj różne ciekawe, fajne rzeczy w Gdańsku, w centrum, czy jak to się mówi, w Starym Mieście. I zaraz wam to pokażę zresztą, jak to wszystko wyglądało. A, a dlaczego nietypowo? Bo zamiast mojego dupcenia będzie obraz i muzyka. Ładne obrazy i ładna muzyka. I ładne rzeczy będą pokazywane. No, a tak z rzeczy bieżących to co? Ja niedługo wracam za parę dni do domu, do hajmatu na Wierchny Śląsk. Na pewno będę chciał wam pokazać, pokazać dużo Bytomia, bo już parę razy mi się to przytrafiło, ale teraz w nowej, lepszej jakości myślę, że będzie jeszcze fajniej. Także na pewno coś z Bytomia będzie pokręcone. Kończą się wakacje dla tych z was, co idą do szkoły. Także ciekawe, przyznajcie się, kto z was jeszcze do szkoły łazi i kto z was pierwszego września musi wrócić do, do tego kierata i, i, i ten, ten koszmar zwany edukacją kontynuować. Ja już to na szczęście od jakiegoś czasu mam za sobą. W sumie nie wiem, czy na szczęście, bo prawdopodobnie niedługo wypierdolą mnie ze studiów, ale nieistotne, nie o tym mowa. Także życzę wam powodzenia na nowej drodze życia, w nowej klasie. Może idziecie do klasy maturalnej, to nie, nie zazdroszczę, ale trzymam za was kciuki. No, także ja nie będę przeciągał. Zostawiam was z obrazem i dźwiękiem. Pa, pa. A no oczywiście i bym zapomniał. Łapka do góry, zasubskrybuj, napisz komentarz. Nie, żartowałem. Znaczy, mo- możesz to zrobić, zrób to. Zrób to, daj łapkę, napisz komentarz, ale daj łapkę, jak obejrzysz film dopiero. Nie, teraz jeszcze nie musisz dawać. Znaczy, jak chcesz, to możesz, ale to głupie i ja osobiście dziwię się ludziom, co mówią: dajcie łapkę zaraz, jak się film zaczyna. To jeszcze nie dawaj, jak obejrzyj film i będzie fajny, to daj. No, tak.